Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Return to Castle Wolfenstein. Jesteśmy w placówce bojowej jakiejś i nagrywam to trzeci raz, bo zaczął gubić mi się dźwięk, a się okazało, że w sumie dźwięk się nie gubi, bo na filmiku on jest, tylko jest problem z mikrofonem. O, dobrze, że ty już sobie poszedłeś, naprawdę. B. Już biegnę, już biegnę, dobiję cię, dobiję cię.
Attention all personnel, V2 rocket test to commence in 5, 4, 3, 2, 1.
No. No, no, no. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie w porządku i...
V2 rocket test complete. Telemetry operators, commence pre-launch calibration procedures.
Dobra. Dzień dobry. O! O, znowu coś. Na chwilę mi przerwało, ale oglądałam w tym zapisie, co tam go przez chwilę robiłam, że w sumie w filmiku wszystko było słychać normalnie. Tylko u mnie coś było nie tak. Dobra. Aha, wiecie co? My się możemy zapisać. Ale zapiszę się inaczej. Zapiszę się jako Koko. Tak na wszelki wypadek, jakby to trzeba było powtarzać. No dobrze, idę.
Achtung! Fueling crews complete final check of safety seals.
Nie wiem. Ten... W sensie ten mikrofon czasem... O, dzień dobry! Przepraszam, nie! Tylko nie traf! A ty co, głuchy jesteś? Aha, no chyba tak.
Achtung! Launch tower supervisor, verify auto-release sequencer.
Achtung! Co to było? Sequencer. Jo. Guten Tag. No mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, bo tak co prawda to mnie się... Tak? Ej! My też się tak na to rzuciłam, a jest tam szybciej dobiegnę. Tralala. Dobrze, jeszcze jakaś muzyczka by się przydała.
Ja tu jestem. Ała. Czego się rzucasz? Dobra, to biegnę sobie. Czy tutaj nic nie było? Nie. I lepiej, żeby nie spaść tam. W ogóle nie wiem, ostatnio z czułością myszy się też nie umiem dogadać. Wygląda jak dziurka. A to nie wiem czemu przypomina mi Predatora.
Achtung! All supervisors, report final readiness.
Dużo coś jest napisane. Pa, pa, pa.
V2 launch will commence in 2 minutes.
Aha, a to nie znaczy to, że ja się mam śpieszyć? No właśnie, bo ja się mam śpieszyć. Halo. Powinnam się śpieszyć przynajmniej. Dzień dobry. Do widzenia. Przecież mamy 2 minuty. Ludzie złoci, co teraz? Teraz to już normalnie w panikę wpadłam. Trzeba się załadować. I w którą stronę jest otwarte? Tutaj. Dobra, no ja mam nadzieję, że czwarty raz tego nie trzeba będzie nagrywać.
Launch will commence in 1 minute 30 seconds.
<laughs> Bye, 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 bye. <laughs> Dobrze, że sobie przypomniałam. <laughs> Aha. Nie, ale nie leci czas, więc w sumie nie jest aż tak źle, nie? <laughs> No dobrze, że sobie przypomniałam, że można to tak wystrzelić. <laughs> Dobra, wchodzę. Uwaga, wchodzę.
Launch will commence in 1 minute.
A nie. Minute, minute, minute. Co ty chciałeś zrobić? Szalałeś? Stop! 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 Miałam cię nie zabijać? Ojej. Puść.
Launch aborted. All safety crews on station.
<laughs>
Achtung! Intruder alert! Intruder alert! Security team, report immediately.
Powiem wam, przestraszyłam się trochę. Bo się nie spodziewałam, że nagle to rąbnie. Czekajcie, czy coś tutaj jest? Co to? To człowiek to się może zesrać normalnie. Ktoś tu będzie wchodził? Halo? Ała. Ej! Zepsuli. A tu możemy wleźć.
Ty w ogóle, ja za dużo też nie strzelam, więc nie wiem, dlaczego nagle brakuje mi amunicji tak w sumie. Ajo! Tak. Załatwione. Tu ktoś jeszcze leży? Nie, Boże, się boję. Coś mi za oknem przeleciało. O, dzień dobry. Czekajcie, a tutaj niczego nie ma? Nie, fajne. Okej. No panowie, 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 no. A można było zrobić taką ładną kanapkę z szynką. Ach. My God! Dobra. No, koleś, wychodź. Czekajcie. Moment. Panie, zaszczekaj, zaszczekaj. Dobra. Aha. No ja nie mogę. W sumie przydałaby mi się tamta broń. Serio, zaczyna mi brakować amunicji. Okej. Coś tu jeszcze jest? Dobra. W ogóle kupiłam Beholdera. O. I bardzo zacne plany są, aby ukryć się. A! A ty jesteś ślepy, czy co? No serio, tutaj to chyba ta IA i w ogóle jakoś tak dziwnie. <clears throat> Facet leży, ale w sumie to się nic nie dzieje, biegniemy dalej. Dzień dobry. Raus, raus. <gasps> Co wyście zrobili? Tu trzeba będzie skakać? <laughs> Oż ty. Ej! No nie, ale ja go chcę. W sumie? Całkiem fajny odgłos. Dzień dobry. Halo? To tylko ja. Czy tu coś można zniszczyć? To można przeczytać. Czytać. To poniszczyć. O, dzień dobry. Gdzie jest naciśnik do tego? Czy tutaj?
Momencik, bo ja bym chciała w sumie. I nie ma. Ale jak to się otwiera? Czekajcie, ja myślę, że ten włas to tutaj... Że to po coś jest stworzono i albo będziemy tym uciekać, albo coś. Nie wiem, taką cichą nadzieję mam. Czekajcie, robimy reload. Aha. Szukaj reloada na T. Kok. O właśnie. Czy tu gdzieś do czegoś dojdziemy? Chodzicie? Ała! Aha, ten stąd. Ale ja tu jestem, halo. Ała, za co? Kto? Gdzie? Przez co? Matko boska! Coś tu jeszcze chodzi? Nie zniszczyłam tego. Wybaczcie, że gadam jak potłuczona, bo w sumie gadam wszystko i nic, bo nagle wyskoczyłam z Beholderem, no ale... No bo Beholder jest fajny. Widziałam u Madzi, jak nagrywała. Stwierdziłam, że chętnie sama bym też zagrała. O! Wyjdziemy sobie po broń. A tobie broń gdzie spadła? Jeśli można wiedzieć. Bo tu mamy gdzieś przejść. W sumie to tak jest pokazane, jakby gdzieś... O, dzień dobry. Tak, teraz <clears throat> jak się kłócę. Pod Z? Nie. Pod C? Tak. Moment. Panie. Secret Areas. Treasure. Wchodzimy. <laughs> Okej. No tak więc no. Oh my god, będziemy przechodzić do jakiejś radar installation. Constellation. Dobra. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co o nim myślicie i jak się zapatrujecie na Beholdera. Bo ja w sumie to już tak wymyśliłam, że nie wiem, przejdę, że albo będę wszystkim pomagać, albo będę wszystkich wkopywać. I w sumie trzeba wybrać jakąś ścieżkę. No. To do następnego. Pa!